Radio Parada 96 FM.
Gościem Radia Parada jest Katarzyna Kuleta z Miejskiego Domu Kultury imienia Tadeusza Sygietyńskiego w Opocznie. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry radiosłuchaczom.
Herbatka u Tadka to cykliczne spotkania klubu seniora działającego przy Miejskim Domu Kultury w Opocznie. Proszę powiedzieć, kiedy powstała ta inicjatywa?
Inicjatywa powstała w 2019 roku, wtedy też powstał Klub Seniora działający przy Miejskim Domu Kultury. Pomysłodawcą klubu jest pan Zdzisław Miękus, dyrektor Miejskiego Domu Kultury w Opocznie. Sam klub jest miejscem aktywizacji osób starszych, zarówno pod względem społecznym, jak i kulturalnym. Stanowi taką dodatkową przestrzeń, w której opoczeńscy seniorzy mogą się ze sobą spotykać, rozwijać swoje pasje, nawiązywać nowe sympatie i znajomości. Obecnie w klubie skupionych jest kilkadziesiąt zadeklarowanych seniorów i tak jak pan wspomniał, w kalendarz klubowiczów na stałe wpisały się m.in. spotkania pod hasłem Herbatka u Tadka, w czasie których seniorzy przy kawie, herbacie i ciastku mają okazję spotkać się z ciekawymi osobowościami, pasjonatami, ekspertami. Klub stale się rozwija, cały czas dołączają do niego nowi członkowie, co nas bardzo cieszy, a sama nazwa Herbatka u Tadka nawiązuje do naszego patrona Tadeusza Sygietyńskiego.
Wszystko zaczęło się w 2019 roku. Jak ten pomysł ewoluował na przestrzeni ostatnich lat?
Na przestrzeni ostatnich lat nasz klub bardzo intensywnie się rozwija, dołączają do niego kolejni członkowie, kolejni klubowicze, którzy chwalą nasze inicjatywy, którzy bardzo chętnie angażują się właśnie w to życie kulturalne, z dużym zainteresowaniem uczestniczą w spotkaniach. Są to spotkania zarówno stacjonarne, które odbywają się tutaj w Miejskim Domu Kultury, ale również takie spotkania warsztatowe czy wyjazdowe organizowane pod naszym sztandarowym hasłem Herbatka u Tadka.
Jaki cel przyświeca spotkaniom seniorów z Opoczna w ramach cyklu Herbatka u Tadka?
Przede wszystkim to integracja seniorów zarówno wokół wydarzeń kulturalnych, ale też integracja samych seniorów jako ludzi. Cieszy nas to, że w Opocznie seniorzy są bardzo aktywni, uczestniczą w wielu inicjatywach, uczestniczą w wielu wydarzeniach skierowanych do nich. Cieszy nas, że są to zarówno seniorzy, którzy jeszcze gdzieś są aktywni zawodowo, ale też tacy, którzy mają teraz więcej wolnego czasu i bardzo budujące jest to, że nie zamykają się w swoich czterech ścianach, że nie spędzają tylko czasu przed telewizorem, ale właśnie chcą się spotykać, chcą wychodzić tutaj do ludzi, chcą uczestniczyć w życiu kulturalnym. I bardzo nas cieszy również to, że seniorzy, którzy byli aktywni zawodowo przez kilkadziesiąt lat gdzieś w innych rejonach Polski, wracają tutaj do Opoczna, wracają tutaj w swoje rodzinne strony i odnajdują właśnie ten nasz klub seniora w Miejskim Domu Kultury i bardzo chętnie się do niego zapisują, wnosząc właśnie to swoje doświadczenie, wnosząc właśnie tą swoją osobowość i bardzo nas cieszy, że takich seniorów jest coraz więcej i życzymy sobie, aby tak było.
Pole popisu mają na przykład w postaci cyklu Herbatka u Tadka. Proszę powiedzieć, czym charakteryzuje się ta forma aktywizacji?
Ta forma aktywizacji przede wszystkim spotkania z ekspertami, z różnego rodzaju osobowościami, z pasjonatami, którzy właśnie swoją taką pasją, doświadczeniem dzielą się z naszymi seniorami. I bardzo te spotkania są budujące i jednym z takich naszych ostatnich spotkań było spotkanie z panią Wandą Panfil zatytułowane Gwiazdorska herbatka u Tadka. Pani Wanda Panfil, mistrzyni świata w maratonie, zwyciężczyni maratonów w Nowym Jorku, Londynie, Bostonie, w Japonii, dwukrotna uczestniczka letnich igrzysk, przeprowadziła tutaj razem z naszymi seniorami wspólny trening. Towarzyszyła jej pani Katarzyna Niewadzi, wielka popularyzatorka sportu, pomysłodawczyni, inicjatorka wielu przedsięwzięć sportowych w gminie Opoczno, między innymi organizatorka opoczyńskich biegów z Wandą Panfil. Także nasi seniorzy mają cały wachlarz różnych możliwości i tutaj jako przykład podaję tą ostatnią herbatkę u Tadka, gdzie klubowicze właśnie pod okiem mistrzyni mieli okazję dowiedzieć się, jak dbać o swoją aktywność fizyczną, wykonali wspólny trening pod okiem pani Wandy Panfil, trening do samodzielnego powtórzenia w domu, który z pewnością pomoże zachować im witalność na długie lata. Ale to tylko jedno z wielu spotkań, podczas których promujemy różnego rodzaju zainteresowania, podczas których zapraszamy naprawdę wspaniałe osobowości. Mogę również tutaj wspomnieć o spotkaniu z panią Kingą Ilgner, absolwentką Akademii Teatralnej w Warszawie, aktorką filmową i teatralną związaną z Warszawskim Teatrem Narodowym, która również w ostatnich tygodniach gościła w Miejskim Domu Kultury. Pani Kinga opowiedziała o swojej wielkiej pasji do aktorstwa. Seniorzy mieli okazję usłyszeć wiele ciekawostek związanych z pracą aktora. Dowiedzieli się m.in. o tym, jak wygląda przygotowywanie się do roli w teatrze, filmie i serialu oraz mieli możliwość dowiedzieć się, na czym polega praca aktora dubbingowego. Nie zabrakło anegdot z planów zdjęciowych czy osobistych refleksji. Naprawdę było to bardzo wyjątkowe spotkanie. Bardzo ciekawym również spotkaniem, które organizowaliśmy w ostatnim czasie, Było spotkanie zatytułowane Skarby w domowych zakamarkach, w talerzykach, filiżankach. Było to jedno z takich wyjściowych spotkań, ponieważ nie odbywało się ono w Miejskim Domu Kultury. Byliśmy gośćmi Biblioteki Pedagogicznej Filia w Opocznie, gdzie seniorzy mogli poczuć się jak prawdziwi poszukiwacze skarbów. Do swojego cudownego świata porcelany zaprosiła pani Karolina Kalinowska, kierownik filii, która oprowadzając po wystawie poświęconej właśnie porcelanie i co ciekawe wystawie, która pochodzi z jej zbiorów, opowiadała między innymi jak w swoich domowych zakamarkach, właśnie w zastawach, talerzykach, filiżankach szukać skarbów. Było to o tyle ciekawe spotkanie, że pani Karolina bazowała tu na wskazówkach ekspertów z cieszącego się sporym zainteresowaniem programu Łowcy Skarbów. Pani Karolina ma właśnie kontakt z jednym z ekspertów. Sama jest wielką pasjonatką tego typu rzeczy i pod lupę wzięliśmy choćby sygnaturę, ucząc się, jak rozpoznawać kraj, manufakturę i rok produkcji danej rzeczy. Warto również wspomnieć, że podczas spotkania klubowicze mieli okazję dowiedzieć się także, jak dobrze dobierać książki do swojego wieku. Poznali publikacje z dużą czcionką, które dedykowane są właśnie dla osób w tak zwanej jesieni życia.
Tak naprawdę łączycie przyjemne z pożytecznym.
Tak, łączymy przyjemne z pożytecznym. Nasi seniorzy mają okazję nie tylko właśnie spotykać się tutaj w ramach herbatki, ale również wymieniać wzajemnymi doświadczeniami, również nawiązywać współpracę z naszymi gośćmi. I tutaj przykładem takiej herbatki była herbatka z panem Marcinem Łuczkowskim, doktorem nauk humanistycznych w zakresie historii, który wygłosił prelekcję Historia w rolkach zapisana. Było to bardzo ciekawe spotkanie, ponieważ nasz gość swoją pasją i zainteresowaniami dzieli się w mediach społecznościowych, tworząc tematyczne rolki związane z historią razem z operatorką i montażystką panią Małgorzatą Chmiel. Te filmiki cieszą się sporym zainteresowaniem. Nam pan Marcin opowiedział między innymi o swoim zamiłowaniu do historii oraz o tym, jak nowe media mogą stać się przestrzenią do realizacji tych zainteresowań. I właśnie tu też jest taka wartość dodana tych spotkań, ponieważ bardzo często seniorzy z racji też swojego wieku, doświadczenia mają w swoich domowych albumach czy dokumentach, czy fotografiach właśnie różnego rodzaju Skarby, które dla takich pasjonatów historii są też niezwykle ważne i właśnie taką wartością dodaną, tak jak powiedziałam, są te rozmowy w kuluarach, gdzie właśnie seniorzy mogą z naszymi gośćmi, w tym przypadku właśnie czy z historykami, czy z pracownikami muzeum, którzy też bardzo często goszczą na naszych prelekcjach, wymieniać te swoje doświadczenia i tutaj gdzieś również dzielić się tymi zbiorami i tą historią z naszymi gośćmi właśnie w celu takiego popularyzowania też tej lokalnej historii ziemi opoczyńskiej i okolic.
Ta inicjatywa to też jest doskonała okazja, by seniorzy realizowali swoje marzenia.
Myślę, że tak, a seniorzy mimo swojego wieku tych marzeń mają naprawdę wiele i tak myślę, że nie jedna osoba nawet w takim młodym wieku mogłaby pozazdrościć seniorom tej chęci do życia, energii, tej witalności, tej pasji. Bardzo widać to na przykładzie naszych takich wyjazdowych herbatek. W poprzednich tygodniach, w poprzednich miesiącach organizowaliśmy takie herbatki warsztatowe połączone z pieczeniem tradycyjnego opoczyńskiego chleba, czy herbatki takie warsztatowe nawiązujące do lokalnych tradycji, zwyczajów, czy do takich zwyczajów ostatkowych, karnawałowych. Mieliśmy między innymi pieczenie pączków, wypieków karnawałowych w Domu Ludowym w Kraśnicy. Te warsztaty z pieczenia chleba, o których wcześniej wspomniałam, odbywały się w Sitowej, także współpracujemy tutaj również z kołami gospodyń wiejskich z gminy Opoczno, które właśnie swoją tutaj wiedzą, doświadczeniem bardzo chętnie się dzielą z naszymi seniorami i naprawdę ta chęć do życia, ta pasja jest widoczna choćby właśnie na takich wyjazdowych czy warsztatowych herbatkach u Tadka, gdzie ci seniorzy właśnie bardzo chętnie angażują się, uczestniczą w tego typu wydarzeniach. Każdy chce dołożyć swoją cegiełkę, każdy chce gdzieś tak w tych warsztatach uczestniczyć, zrobić coś, pokazać, podzielić się właśnie z tym swoim doświadczeniem. I też tutaj warto wspomnieć o takiej akcji, którą robiliśmy chwilę przed świętami Bożego Narodzenia. Ta akcja miała swój początek na jesieni, kiedy obchodzony jest Międzynarodowy Dzień Pisania Listów i tutaj nasi seniorzy bardzo się zaangażowali w pisanie tradycyjnych listów, których adresatami były dzieci przebywające na oddziale dziecięcym szpitala w Opocznie. Seniorzy pisali bajki, ozdabiali te listy różnego rodzaju rysunkami, jakimiś naklejkami, kolorowankami. Naprawdę bardzo chętnie zaangażowali się w tę akcję. Była to pierwsza taka akcja w historii naszego klubu i naprawdę serce rośnie, jak widzi się, że seniorzy mają w sobie bardzo dużo takiego zaangażowania, takiej chęci podzielenia się właśnie tym dobrem, tym swoim życiowym doświadczeniem z innymi. I tak jak powiedziałam wcześniej, naprawdę nasi seniorzy są po prostu pełni energii, pełni witalności, pełni uśmiechu, radości i bardzo nas cieszy, że właśnie uczestniczą w naszych zajęciach i wnoszą to swoje serce, tą swoją cegiełkę tutaj w nasze inicjatywy i w te nasze spotkania.
Dla tych, którzy nas słuchają i nie tylko, jak można dołączyć do tych spotkań?
Zapraszamy wszystkich serdecznie do naszego klubu seniora. Zapraszamy osoby zarówno z Opoczna, z gminy Opoczna, jak i z całego powiatu opoczyńskiego. Jak do nas dołączyć? Najlepiej odwiedzić Miejski Dom Kultury w Opocznie, gdzie służymy informacją, co zrobić, żeby zapisać się do klubu seniora. Zapisy odbywają się stacjonarnie tutaj w Miejskim Domu Kultury w punkcie informacyjnym, ale odbywają się również online. Bardzo zachęcamy tutaj do odwiedzin naszego Domu Kultury, ponieważ koleżanki i koledzy bardzo chętnie służą radą i pomocą, jeżeli chodzi właśnie o pokierowanie seniorów, jeśli chodzi o taką rejestrację elektroniczną, ale też chętnie służą taką radą, jeżeli chodzi o te zapisy stacjonarne. Uczestnicy wypełniają deklaracje i stają się takimi pełnoprawnymi członkami naszego klubu. Dlatego serdecznie zapraszam do odwiedzania Miejskiego Domu Kultury. Każdy, kto będzie chciał się zapisać do naszego klubu, jest mile widziany.
Gościem Radia Parada była Katarzyna Kuleta z Miejskiego Domu Kultury imienia Tadeusza Sygietyńskiego w Opocznie. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Radio Parada 96 FM.